Hejka kochani, ja jestem Gabi i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Ostatnio kupiłam karnet zadymiarski i otworzyłam naprawdę dużo skrzynek i jak się okazało, wydropiłam masę nowych rzeczy. Mamy cztery nowe gadżety, które dzisiaj sobie przetestuję. Kolejną ważną rzeczą jest to, że dzisiaj Supercell na swoim oficjalnym Instagramie Brawl Stars dodało informację o nowym gadżecie do Crowa. Oznacza to, że to jest pierwsza postać, która ma, uwaga, dwa gadżety do wyboru. Gadżety, jak widzicie, są po lewej stronie i wszystkie postacie mają jeden gadżet, że na przykład tutaj mam do Dynamike'a jeden gadżet z jednego, a uwaga moi drodzy, wszystkie tak mają, zauważcie. A jak przejdziemy sobie do Crowa, ej, gdzie jest ten Crow? Dobra, tutaj. To Crow ma dostępne, uwaga, dwa gadżety, więc tak jak mogliśmy się spodziewać, Star Powerów mamy po dwa do każdej postaci i tak samo będzie już teraz z gadżetami. Pierwszy gadżet, drugi dostał Crow i tak jak ten pierwszy gadżet aktywował tarczę dla Crowa, która jest mega, mega spoko, tak drugi będzie spowalniał już zatrutych przeciwników. Też jest spoko gadżet moim zdaniem, no i ogólnie fajne jest to, że Crow będzie mógł teraz mieć do wyboru dwa gadżety. Mam nadzieję, że w miarę szybko te nowe gadżety będą się pojawiać do innych postaci, no i wtedy będzie naprawdę co dropić ze skrzynek. Na ostatnim odcinku, który Wam tutaj podrzucę, udało mi się wydropić gadżet między innymi do Dynamike'a, Bea, Gale'a oraz Kiełka. Tak więc myślę, że krótko się im przyjrzymy i na pewno zobaczymy, jak prezentują się w grze. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę pod tym odcinkiem i dajcie mi znać w komentarzu, ile Wy macie gadżetów na swoim koncie. A jeszcze Wam przypomnę o subskrybowaniu mojego kanału. Wystarczy, że zejdziecie na dół, wciśniecie czerwony przycisk subskrybuj, a obok niego malutki dzwoneczek, a będziecie na bieżąco z każdym nowym filmem na moim kanale. Wpadajcie również na Mano i Gabi, czyli na mój drugi kanał. Tam ostatnio wyszedł nowy merderek, więc na pewno Wam się spodoba. Serdecznie Was zapraszam. A my, moi drodzy, przejdziemy sobie do pierwszego gadżetu, czyli do gadżetu Dynamike'a. Gadżet do Dynamike'a jest fantastyczny, jest to fidget spinner, czyli Dynamike sobie wiruje i wyrzuca naprawdę dużo dynamitów. Wydaje mi się, że tych dynamitów było siedem, ale dzisiaj na pewno sobie to przeliczymy i każdy z nich zadaje po siedemset obrażeń. Lecimy do gierki. Mapka na szczęście nie jest najgorsza na takie postacie jak Dynamike, więc powinniśmy sobie poradzić. Tutaj już mamy kolegę Penny. W sumie to koleżankę. Dobra, jesteś na hitka, gościu. Co jeszcze nie? Czemu ja zadaję tak? O, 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 o! Teraz, no co jest tam grane? Przecież to już było wygranko. Dobra, wrócimy się po skrzyneczkę. Penny ma bardzo długi zasięg, więc musimy jakoś to mądrze zorganizować. Okej, już tutaj idzie, więc myślę, że teraz powinniśmy się na nią zasadzić. Okej, nice! Z dwoma power cube'ami już naprawdę zadaje dużo obrażeń. Mamy też naładowanego ulta, więc będzie łatwiutko. Tam mamy gościa w trapie i kolejnego, który nas ściga, więc naprawdę musimy to mądrze zrobić. Myślę, żeby teraz tą Jackie tam jakoś poatakować.
Dobra, i dwie pieczenie na jednym ogniu. Czy nam się uda? Tego musimy na pewno odgonić. Okej, i teraz skupimy się na Jackie, która niestety nam ucieka. Dobra, Jackie jest teraz w pułapeczce, więc to będzie odpowiedni moment na użycie ulta. Tak jest! Pięknie to zrobione było, naprawdę. I teraz musimy się skupić na gadżecie, moi drodzy. Dokładnie tak. Ej, nie jestem w stanie policzyć, ile tam jest lasek. Ja chyba sobie to na spokojnie policzę. Nie no, Shelly! Miała strasznie dużo power cube'ów, więc nie miałam z nią szans na blisko. No ale jak widzicie, trzecie miejsce Dynamike'iem na solo to jest naprawdę spoko rzecz, ale chciałabym wiedzieć, ile dokładnie jest tych lasek, więc przejdę sobie na, myślę, że na tą arenę treningową i przetestuję. Dobra, i w tym momencie będziemy liczyć wszystkie laski. Wydaje mi się, że będę musiała to nagrać i w zwolnieniu sobie policzyć, no ale zobaczymy. Uwaga, raz, dwa, trzy. Dobra, tego się nie da. <laughs> Tego się nie da, ale one naprawdę na daleką odległość lecą. Okej, ja sobie teraz przerwę nagranie i spróbuję policzyć, ile dokładnie tych lasek wyleciało z Dynamike'a. Okej, jak widzicie, tutaj macie nagranie w spowolnieniu i moim zdaniem wydaje mi się, że tych lasek jest szesnaście, ale mogę się mylić, bo one jedne już wylatują, zaczynają wystrzeliwywać, a kolejne dalej lecą, więc naprawdę ciężko jest je policzyć, ale wydaje mi się, że Dynamike spawni je po cztery, więc y, cztery takie jakby wyrzuty. Wydaje mi się, że tych lasek było szesnaście. Przechodzimy, moi drodzy, do drugiego gadżetu i będzie to B, czyli syropostop. I będziemy teraz stawiać wieżyczkę, która z tego swojego lepkiego miodu będzie spowalniać przeciwników. Lecimy z tym. Na początku lekka męczarnia, czyli zbieranie. O, a teraz to będzie dobry moment, żeby spowolnić tą strzelkę. Dokładnie tak. Mogłabym ją nawet zaatakować. To jest super pomysł. O nie, Szelka też ma gadżet. O, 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 o. Jeszcze jeden strzał nam został. Jeszcze mamy tyle spowolnionka, więc to jest mega spoko. Dokładnie tak. Jest, moi drodzy, udało mi się pokonać Shelly na blisko, czyli ten gadżet jest bardzo dobry do tego, żeby niszczyć przeciwników na blisko. Tutaj mamy takiego Daryla, który sobie błąka się i w sumie jakby stanął gdzieś blisko ścianki, to mogłabym go spowolnić. Dalej mogę go spowolnić, bo jeszcze mam ulta, ale on mi troszeczkę ucieka za bardzo. Dobra, miałam nadzieję, że podleci do mnie, ale niestety nie. Jakie tam są bite... Jocie, dobra, myślę, żeby najpierw tego Dynamike'a rozwalić. I weźmiemy sobie Cuba, nice. I zostaliśmy tylko we czwórkę. I teraz ten Daryl, musimy go na pewno zniszczyć, bo później będzie nam z nim jeszcze ciężej. No jakbym jeszcze trafiała, to by było spoko. O nie, on ma podjazd. O nie, spowolnionko! Ból! jeden H P! <laughs> No nie wierzę. Nie wierzę w to kompletnie, ale niestety... Dobra, musimy się uleczyć. Niestety nie mam już żadnego gadżetu, więc to będzie na pewno trudniej. No nie, no nie, na środek to my mnie nie bierzcie. Kompletnie tego nie chcę. Uratowały mnie troszkę te meteory.
No i niestety, ale Bull się na mnie uwziął, więc ja powinnam zniszczyć teraz tą Emz. No nie, dobra, to było totalnie słabe. Niestety wszyscy widzieli, że jestem słabszym przeciwnikiem i skupili się na mnie. Ale trzecie miejsce Bina Solo, tak jak powtórzę, w przypadku Dynamike'a to jest mega spoko. Gadżet jest naprawdę fajny, szczególnie jeżeli ktoś właśnie na Was podejdzie na blisko, Shelly czy Bull, no spokojnie jesteście w stanie go pokonać, więc to jest mega fajne. Przejdziemy sobie teraz do kolejnego gadżetu, czyli już dzisiaj trzeciego. Naszym kolejnym gadżetem jest gadżet do kiełka, czyli rozdrabniacz ogrodowy. Kiełek konsumuje krzew i dzięki temu odzyskuje dwa tysiące życia. Zobaczymy, czy jest to aż takie przydatne. Lecimy do gierki. Jak widzicie, na sam początek mam przeciwnika w postaci Kruka, który dostanie drugi gadżet. Ja, żeby wydropić drugi gadżet do Kruka, musiałabym jeszcze mieć pierwszy. I na pewno dużo więcej skrzynek, bo ostatnio wszystkie straciłam niestety na opening, więc teraz będę sobie zbierać. Dobra, nie uda mi się go pokonać, no to jest jakieś śmieszne. Kruk jest też szybki, więc on ma tą przewagę, że właśnie będzie sobie decydował, którędy by chciał iść. Ja mam ulta, więc mogę go też blokować. Okej, okej, okej. No dlaczego ja... O, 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 o! Możemy teraz tu się... O, dobrze! Bardzo dobrze, niestety Kruk nam ucieknie. No miałam nadzieję, że jednak gdzieś będzie tutaj bliżej chodził. O nie, tam jest Leon potężny. O nie, nie. Ale taka Piperka. O nie, ale ona ma <laughs> sześć power cube'ów, co jest grane z tymi postaciami? O, i właśnie, teraz mamy tego Leona. Użyję sobie gadżet, żeby chociaż troszeczkę się uleczyć. Troszeczkę mi to pomogło, ale nie miałam szans kompletnie właśnie z tym potężnym Leonem. Wszyscy tutaj mieli naprawdę dużo power cube'ów, a to oznacza, że moi drodzy, skończyliśmy na piątym miejscu. Jest to słabe miejsce, ale gadżet jest jak najbardziej przydatny. Kiełek ma bardzo mało życia. Ja mam go na maksymalnej mocy, on ma troszeczkę ponad czterysta tysiące życia, więc te dwa tysiące to jest naprawdę dużo moim zdaniem. No i tak samo jak gadżet do Bibi, który też ją ulecza i jest bardzo fajny. Wydaje mi się, że ten gadżet do Kiełka na pewno będzie mega przydatny. No i dzisiejsza wisienka na torcie, czyli gadżet do Gale'a. Mamy sprężynę, czyli bounce pady, które będziemy generować i na których będzie można skakać. Zobaczymy, czy ktoś się da na to nabrać i ktoś skoczy na tym właśnie naszym bounce padzie. Jestem mega ciekawa. Lecimy do gierki. Ojej, ostatnio dawno nie grałam już Gale'em, bo wbiłam go na dwudziestą rangę i potem troszeczkę przestałam grać, zaczęłam grać więcej Kiełkiem i Nani, ale Gale'a mega lubię, więc cieszę się, że mogę dzisiaj nim pograć. Tutaj jakaś właśnie skrzyneczka z Meteoru jeszcze nam została, więc mega fajnie. Bea idzie do nas, kurczę, co za gość. Czy teraz powinniśmy tam do niej wskoczyć? Myślę, że to jest dobry pomysł. Ojej, ale ja zrobiłam tak na bok tego bounce pada. O nie, o nie, a tam była Rosa. Dobra, widziałam właśnie, że Bea jest gdzieś tutaj. I co, ona się tak nie boi, że ona się tak tylko po prostu tutaj... O!
Pszczółkę zmarnowała, więc to jest nasza szansa. Ktoś tam skoczył na moim bouncepadzie, nie wiem, czy widzieliście. Dobra, ale Bea to nam totalnie znikła. O, będzie skakane! Nice. Misiu też fajnie jakby poskakał, bo ja nie chcę z nim tutaj walczyć. O nie, Nita ma stuna! O matko, to mogło się naprawdę źle skończyć. O, tam jest Bea już na końcówce. Lecimy do tej Bea. Nice, moi drodzy, udało nam się pokonać Bea, którą gonimy od początku. Więc o tyle fajnie. Leon ma ulta, więc musimy tutaj na niego uważać. Na pewno go obserwować bacznie. O nie, ale on teraz jest w krzakach. Dobra, on już jest na hitka. Musimy go jakoś odrzucić, żeby go zobaczyć. O, Bibi! Bibi! O nie, i teraz uciekać przed tą potężną Nitą. I teraz przyda nam się właśnie to! Jejku, ale fajnie to wyszło. Nie no, Leon! Leon tam już zobaczył, że lecimy i szybko do nas podbiegł. Ale moi drodzy, ten gadżet jest naprawdę znakomity i wydaje mi się, że do Gale'a przydaje się no wyśmienicie, ponieważ Gale jest dość szybki, ale czasami podchodzi się nim na blisko, żeby naprawdę dużo obrażeń zadać tymi jego strzałami, więc taka ucieczka będzie mega spoko. Przetestowaliśmy dzisiaj moje nowe cztery gadżety i wydaje mi się, że te gadżety są naprawdę mega spoko. Jakbym miała je rankingować, no to nie wiem, jakbym je ułożyła, ponieważ każdy z nich jest inny i każdy jest do innej postaci, więc nie ma co rankingować. Ja gadżety lubię i wydaje mi się, że one do gry wnoszą naprawdę dużo. Szczególnie lubię gadżet do Tary, ponieważ dzięki niemu widzicie całą mapę w krzakach. A jak dobrze wiecie, są różne mapki, na przykład na nagrodzie, gdzie cała mapka jest krzaków i to jest naprawdę mega przydatne. Od dzisiaj również macie szansę wybrać gadżet do Crowa, ponieważ już są dostępne dwa. Wydaje mi się, że w najbliższym czasie będą one regularnie dodawane do Brawl Stars, te drugie gadżety, więc mega spoko. A jeszcze na miły koniec otworzymy sobie darmową skrzyneczkę, którą mam dostępną w sklepie. No i jakbym tutaj trafiła Surge'a, to nie wiem, to by było totalnie mega duże szczęście. Uwaga! No niestety nie. Monetki mi się przydadzą, ponieważ zbieram na złotego skina do Piper albo złotego skina do Leona. Jeszcze zobaczymy. No i co, moi drodzy, wydaje mi się, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli odcineczek Wam się spodobał, to oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę. Zapraszam Was do opisu filmu, gdzie znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, na których jestem mega, mega aktywna, więc wpadajcie. A ja, moi drodzy, będę się już z Wami żegnać. Życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!